Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. O, w tle jeszcze słychać pociąg. Przyszła do mnie paczka niespodziana. Wracam sobie z pracy, patrzę tutaj na mojego niposta. Jest paczka do odebrania. Wczoraj jej nie widziałem. Paczka od Mateusza, od widza. Pozdrawiam serdecznie, Mateusz. No, nie spodziewałem się tej paczki. Paczka już na wadze. Ile to waży? Prawie 17 kg, tak? 16 900, tam 70 coś. No, prawie 17 kg. Czuć, że tam jakiś złomik jest w środku. No to co, no zabierzemy się za otwieranie, zobaczymy, co jest w środku. I oczywiście, Mateusz, bardzo, bardzo Ci dziękuję. No taka niespodziana paczka. No super, no. A więc to 125 unboxing. Tak, paczki na kanale Flaming Recykling. A więc to wyciągam nóż, zabieramy się za otwieranie. Tak mówię, że to jakiś tam złomik jest. No coś tam lata, coś tam drży. Oczywiście nóż od Dariusza, od Saracena. Pozdro serdeczny, Saracen. Przy tej okazji zapraszam wszystkich gorąco na kanał do Saracena. Na koniec odcinka podlinkuję i podpowiem. Dariusz to wierny widz od samego początku na moim kanale. Tak więc Dariusz, wielkie, wielkie dzięki. Twoim nożem paczki są otwierane. Cyk. Mamy. Mamy to. I zaglądamy z wielką ciekawością. Jak i ja, tak jak i wy. Patrzymy, co tu jest. O, ho, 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 coś pięknego. Jak ja to lubię. Oczywiście nóż na bok. Oj, Mateusz, wielkie dzięki. Są kabelki, kabeleczki, różne różności. Będzie zabawa. O, wkład do elektropaki. Napęd. Fajnie. Wkrótce też będzie paczka wysłana do elektropaki. To jakieś przekaźniki. Tutaj już miedziucha na wierzchu. Elegancko. I tutaj patrzcie, co się dzieje. Miedź była próba wydobycia. Nacięte, ale nieudana. Myślę, że mi się dzisiaj uda. Dobrze, ubieram rękawice, wyciągam to wszystko na warsztat. Rękawice ubrane. <laughs> No, taka paczka przy piątku. Dobrze, miedziuchy damy sobie tu gdzieś na bok. Mosiądze też ściągniemy, żeby było więcej miejsca na warsztacie. No, miejsce elegancko przygotowane. O, zrobimy tak, tu paczkę damy tu, a tu będziemy wyciągać, wykładać. A więc są kabelki.
Zaś będzie trzeba urządzić domowe korowanie. Napęd. Podamy sobie tutaj na bok. Takie różne różności tutaj są. A jak ja lubię takie paczki. Jest jakiś wirnik. Tutaj jakiś była próba opalania, czy coś tutaj. Nie, taki skorodowany raczej. Fajny ciężar. Kable, kabelki. Najlepiej to było wysypać, nie? Tak to zrobimy. Kable pod ścianę. Silniki, wirniki. Wirniki oczywiście trafią do wirniczków. Tu też jakiś silnik był. Tutaj ten transformatorek. To więc dzisiaj będzie kopalnia miedzi. Ładowarka. Też do metaleo pójdzie, do zasilaczy. Do metaleo, co mówię, do elektropaki. Tutaj takie coś zalane. Ciężkie. Tutaj temacik. Na targ staroci. <laughs> Już kilka takich tych pedałów nożnych sprzedałem. Fajnie, wielkie dzięki. Normalnie. Także boku. Zasilacz będzie do elektropaki. Tutaj jakieś głośniczki. Normalnie. Elegancko. Tutaj co to jest? Co to jest? Jakiś głośnik. Kolejne jakieś coś takiegoś. Jakieś głośniki. Połączenie. Może to z jakiegoś samochodu. Co to jakieś? Lewe, prawe. Dobrze. To bierzemy się do środka. Kolejny transformatorek. Też nacięty, już przygotowany. Drugi już. Znajomy temat. Miałem kiedyś właśnie takie coś i ten pedał i takie coś sprzedałem na targu staroci. Normalnie déjà vu, czy to jest to samo? No to są nitki. Okej. Naprawdę, taki zestaw jeszcze był z kabelkiem i to na targu staroci sprzedało się. Super. Wielkie dzięki. Kable, kabelki.
Wirnik do wirników. Piękny miszmasz. Tu jeszcze to jest instrukcja z maszyny do szycia. No to w komplecie będzie z tym zestawem. Tutaj chyba to jest z wycieraczek samochodowych mechanizm. Przekładnia. Mydło BHP. Przyda się. Gdzieś to mydło tu miałem. Dajemy na górę już. Kolejny tutaj transformatorek nacięty. No jak to? Ktoś próbował tu walczyć. Zasilacz też. I się nie udała walka z transformatorami. Tutaj do elektropaki fanty. Kolejny trafoczek. Chyba kopalnia miedzi będzie. Tematy do elektropaki. Bo ja pomalutku moją paczkę już kompletuję. No, będzie. Będzie trochę miedziuchy. Sporo kabli. Takie tematy. Tutaj jeszcze jakaś czarna skrzynka. Aha, to jakaś obudowa z LEDów. Zasilacz goni zasilacz. No tak to wygląda. Taka niespodzianka. Tutaj co to jest? Pilot od czegoś. Na weekendu początek, taka niespodzianka. Przejrzymy, popatrzymy. O, tutaj jest też transformator. Dobrze. No i tak się prezentuje zawartość paczki od Mateusza. <laughs> Wielkie, wielkie dzięki. No, jestem zaskoczony tą paczuchą. No, bardzo miło, bardzo miło. Taka góra kabelków. A więc powinno być sporo miedziuchy. Tu jeszcze w pudełku sporo szpeju zostało. Są oczywiście fanty do elektropaki. Tu jeszcze z tej płyty się odzyskali sporo miedziuchy i tutaj aluminiowe radiatory są. To chyba z jakiegoś telewizora jest. Napęd jest oczywiście na małe dyskietki. Takie bity jeszcze były w środku. To też się przyda. To się nie zmarnuje. Ostatecznie na targ staroci pójdzie. To na pewno na targ staroci pójdzie. Z tej maszyny do szycia, łącznie z tą instrukcją. Skrzyneczka. Ludzie szukają takich rzeczy. Do elektropaki na pewno wsad w postaci tych tutaj zasilaczy. To będzie dzisiaj kopalnia miedzi, tak? Będzie na pewno ruda na wagę. Ktoś tu próbował się z tym rozprawić. Ponacinane, a więc tylko wystarczy zamontować na imadło, wybić. Powinno się udać. Są wirniki. Ten wirnik też powinno się udać lekko opanować, ale oczywiście wirniczki co trafią zaraz do kuwety z wirnikami. To są już takie tarcze chyba, tak? Hamulcowe z rowera.
Z roweru, z roweru, z rowera. Chyba tak, chyba tak. Nie miałem, nie <laughs> używam, nie mam starego typu rower na klocki, że tak powiem. I co? No i te tutaj jakieś głośniczki są. Także sporo ciekawego towaru, takiego jak ja to lubię. Patrz, jak tam się z tego ten mosiądz uśmiecha. Tak więc Mateusz, wielkie, wielkie dzięki dla Ciebie za paczuchę. Ja teraz oczywiście te kabelki wkładam do pudła i zabierzemy się za kopalnię miedzi. Dobra, robię szybko tutaj porządek na warsztacie i będziemy wydobywać rudą. Będzie ruda na wagę przy piątku. Tak na warsztacie w miarę ogarnięte. Wirniki od razu też trafią do mojego pojemnika z wirnikami. Co, wyciągniemy wagę, zważymy, ile te transformatorki ważą. Jest waga. Odpalamy wagę. Będzie chociaż kilogram wsadu. Może i będzie. Cyk, można już nakładać? Można nakładać. Mamy 680, 800, tak, pewno kilogram powinien być, już jest ponad kilogram. Tak, mamy kilo 226. Jak ja to mówię, zawsze gdzieś by tam w złomie zginęło, że ktoś by to do złomu wyrzucił po złotówce za złoty 23, tak, raz, dwa, trzy. Wiadomo, nie wiem tam po ile transformatory są skupowane, pewno drożej niż po złotówce, ale ja zakładam, że po prostu gdzieś to ginie w złomie, ktoś to wyrzuca do złomu, nie chce się nikomu z tym nic zrobić. No i co? Mamy kilo 226 wkładu. Transformatorki już ponacinane. Jeden, drugi. Tutaj z tym sobie poradzimy. Trzeci. Cztery ponacinane, a więc nic tylko włożyć w imadło, rozbić. Zabieramy się za kopalnię miedzi. Zobaczymy, ile będzie rudej, a więc życzę wszystkim miłego oglądania.
Banana strzela, jak się do niej dobieram, oczy otwieram. Gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam. Ruda na wagę, oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
Już cię sprzedałem, a kasę przepurgałem, wiaderko puste. Tak szybko dziś nie usnę, trzeba zapełnić. Marzenie spełnić, kopalnia miedzi w głowie mi siedzi, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce. I tak ruda na wagę. Banana strzelam, jak się do niej dobieram, oczy otwieram. Gdy izolację ścieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce i ruda na wagę. Oby było jak najwięcej ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
No i już po demontażu. <laughs> Fajnie to poszło. Lubię tą zabawę z transformatorkami. No i co mamy? Mamy miedziuchę, mamy złomik, mamy wagę.
Ruda na wagę, jak najwięcej ruda na wagę.
I co? Odpalamy, zważymy, zobaczymy, ile tylko wszystkiego jest, ile to jest warte.
Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
Pierw złomik, na wagę wrzucimy tackę, starujemy i co?
Na wagę, bo jak najwięcej.
Przesypujemy złom. Ile złomu?
Mamy wszystko. 984, a to było kilo, tak? 123, coś takiego, kilo 200. Czyli co, jakby z 220 gram miedziuchy? <laughs> No nie, może będzie z 200, zobaczymy. Dobrze, złomik 98 groszy. Zapisujemy. Tak, już mamy 98 groszy. Złom do złomu. Tu już moje wiadro pełne. Oczywiście wiadro, no pojemnik przyniesiony z lasu. Zaczynamy wsypywać tutaj. No bo co już, tak nam się tu rozsypuje i tak. Temat złomu załatwiony. Teraz co? Będzie ruda na wagę.
Ruda na wagę. Najwięcej ruda na wagę. Chcę jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
A więc zaś sobie starujemy tackę. Jest 0, jest. Teraz po 28,40 dzisiaj jest miedziucha na Metalleo. Zaś w dół, raz w górę, raz w dół. Po 29,10 ostatnio było, no ale jak na giełdzie. I co? Ile miedzi w misce siedzi? Ruda na wagę i lecimy z rudą, cyk. Mamy 180 prawie tam gram pokazało. Dobra, 178 gram, fajnie. Po 28,40, 5 zł i 6 groszy za tą miedziuchę. A w sumie 6 zł i 4 grosze. A jak liczyliśmy na początku, w złomie by to zniknęło za złoty 23, także opłaciło się demontować. 6 zł i 4 grosze wpada do flamingowej skarbonki. Wielkie dzięki, Mateusz. Wiadro z miedziuchą już na warsztacie. I co, i co? Sowa się cieszy, sowa z drugiej strony jest tutaj, jest. Sowa się cieszy, no bo co? Kolejne gramy tutaj miedziuchy zasilają wiaderko. Ostatnio troszeczkę tam ubijałem, tak żeby więcej się zmieściło. I co? Będzie już 5 kilo, czy nie? Tu sobie starujemy wagę, żeby nie było tak. Ostatnio tam niewiele brakowało do 5 kg. Już jest 5 kg 122 gramy. Tak więc fajnie. Taki lekki półmetek. Także ja się bardzo cieszę. No nic, waga na bok. I tak, Mateusz, wielkie, wielkie dzięki za paczuchę. Dzięki Tobie będzie co robić. Będzie zajęcie, będzie miedziucha, będzie złomik, będzie aluminium z tego co widzę i mosiądz. Będzie bogata paczka do elektropaki, będzie czysto, jest 200 gram mydła, super, wszystko się przyda. I też są mi fanty na targ staroci. Miedziucha wpadła do wiadereczka. Mega niespodziankę mi zrobiłeś właśnie tą paczuchą, także bardzo, bardzo Ci dziękuję. No i co no, 125 unboxing paczki na kanale Flaming Recykling za nami, kopalnia miedzi za nami. Ja jeszcze, oczywiście jeszcze gorąco, gorąco polecam i zachęcam właśnie do odwiedzin kanału Saracen, bo od niego mam ten słynny nożyk do otwierania paczek.
I szczęśliwie się je otwiera i może dzięki niemu mam szczęście <laughs> do takich paczuch. Tak więc pozdrawiam cię serdecznie, Dariusz. No i co, ja nie chcę też przeciągać za bardzo. Wypatrujcie też kolejnych odcinków właśnie z fantami z paczki od Mateusza. Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania, zachęcam do subskrypcji kanału Saracen, klikając właśnie tutaj tego Saracena, do subskrypcji kanału Flaming Recykling, klikając tutaj tego Flaminga i na poprzednie, myślę, równie ciekawe odcinki tutaj i tutaj. I hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś. Wielkie dzięki za paczkę.